Siemaneczko, siemaneczko, mordeczki. Widzimy się w kolejnym odcinku z Outlasta. Ostatnio zakończyliśmy w tym miejscu. Okej, zobaczymy, co tam na nas czeka.
Fuck is this?
Oh shit. To nieźle. Trzeba jakoś przejść.
Ah, shit.
To są w ogóle dzieci. Oj, co to za dźwięk? Coś się szpąci chyba. Okej, mamy kartkę. Uwaga, czytamy ją. Okej. Zobaczmy, co się kryje dalej. Mam nadzieję, że nic złego. Tutaj wszystko widać. Bateryjki jakieś by się przydały klasycznie.
The chapel. Somebody there will know where they've taken Lily.
Kaplica. Tam 3 bateryjki. Okej, zamknięte jest. To jest ciemno. Naprawdę, kurczę, nie ma żadnych baterii tutaj. Jest niedobrze.
O kurwa, nie. Gdzie mam spierdalać? O kurwa, ty cwelu. Ty, co ja mam zrobić? Ty, nie mogę wyjść. Jak on kurwa nagle się zrespił tu? Przełaź, przełaź, przełaź. Kurwa, co jest? Mam zeskoczyć, czy co? Dobra, czyli tutaj. Nie masz, nie masz, nie masz. Kurwa, on idzie za mną. Jak to się odwracało do tyłu? Już nie pamiętam. Co jest? Myślałem, że jakoś ominąć to muszę. Ja pierdolę. Początek odcinka jest dopiero 4 minuty, a już jest taka akcja. Czy jestem tu bezpieczny, czy nie? O kurwa, co ja mam zrobić? Nie, mają mnie. Niestety. Nie strzeliłem z początku. Ale dobra, teraz przynajmniej wiem, gdzie iść. Szybko, szybko, zapierdalaj. Tutaj.
He ain't here! Must be somewhere close. Look in that desert over there.
O kurwa, tu nie wejdę? A nie, przejdę. Dobra. Mocno, mocno jest, kurde, początek.
What the fuck?
Co jest? Co się stało? Tu myślałem, że...
Am I losing?
Dobra. Myślałem, że to jest twarz czyjaś. Ale to... Dobra, co to było w ogóle? Co się stało przed chwilą? Tu na górę iść? No tutaj pewnie nie przejdę. Jest pozamykane. Jakaś lalka leży. Dobra, to trzeba tam ruszyć na górę, tylko trzeba sobie jeszcze przeładować bateryjki. Tutaj nic nie leży? Nie, kurde. Give me battery.
No dobra. Czy na pewno aby tak powinno być?
I'm sure I can figure a way to get over the fence.
Przejść przez ogrodzenie. Okej. Dobra. Niech będzie, użyję tych bandaży. Przejść przez ogrodzenie muszę. Coś ktoś tam gada? Ty, babka. Babka z nożem to jest to, co mnie nie ruszyło.
How do I get over there? Fence. I can climb that. Just need something to stand on.
Kolejna kartka do przeczytania. Okej. Co mam to rozwalić? Czemu było, żeby się obejrzeć za siebie? Co ona tu przyjdzie, czy co? Chyba nie. No dobra. Czyli pewnie muszę.
Żeby tylko nie napotkać tutaj wiedźmy i będzie wszystko super. Są bateryjki, jest i kartka. O kurwa. To tu będzie czytanie. Kurwa, nie dysz mi do słuchawek, kurwa. Okej, pojebane. Ale klasyk, że jest pojebane coś tu. Nie idź za mną. Odejdź, nie zbliżaj się. Co to było? Kurwa, nie idź za mną. Okej.
Dostań się do kaplicy. Gdzie ta kaplica? Okej, bandaż. Jest git. Coś będę musiał się podsadzić chyba? Nie, tędy nie przeskoczę. Chować się też się nie schowam. Gdzie ona? Gdzieś ją słychać, ale nie widać.
Chapel's gotta be close.
Okej, nie wnikam, co on tam robi. No i kurde, zamknięte. Tutaj się może wspiąć. W kibelku baterii nie ma. Okej, czyli tędy zapewne. Nie. A, dobra, wóz pchnąć. Też wcześniej nie pomyślałem od razu.
Do you want him?
Kurwa mać. Gdzie ja mam się skitrać, kurwa? Chowaj się, chowaj się. Ja pierdolę, czy ona mnie może tu znaleźć? Nie ma jej. Kurwa, szybko, szybko. Wspinaj się, wspinaj się, wariacie. O, udało się, dobra. Teraz szybka spierdolka. Ty, on się patrzy na mnie. Czy tu mogę wejść? Mogę. Dobra, mamy baterię. Chyba jest jasno. A to nie z tej strony, okej. Mam nadzieję, że mnie nic nie zaatakuje zaraz stamtąd. Okej. Ciekawe. Jest jakieś kurwa gniazdo żuli, czy znaczy tych guli, czy coś. Fajnie. O, a nie, to tylko ja chyba wydałem ten dźwięk. Nie, myślałem już, że się rusza. Co to kurwa za dźwięki? Kurwa, myślałem, że ktoś stoi.
Okej. Wezmę ten jeszcze, tylko tu obszaję. Czy co? Ruszamy do kaplicy. Dobra. No tutaj nie ma. No i dobra, wchodzimy. Co tu się stanie? Co to było? Ktoś wszedł? No kurwa, dźwięki jakby ktoś wchodził.
Mary! Knoth! Who's there? Who are you?
My name's Blake.
The outsider? The father?
I'm not anybody's father. I just...
Kill me! You have to kill me! Knoth is coming back. With Mary. He'll hurt her and I'll talk. If you kill me, he won't have reason to hurt her. Please!
Okej, mamy zapisywanie. To co, myślę, że możemy skończyć na dzisiaj ten odcineczek. Że co, dzięki mordeczki za oglądanie, dzięki za to, że jesteście na streamkach, bo ostatnio było was więcej. Więc co, lajkujcie, subujcie, komentujcie, wpadajcie na streamki, followujcie. Możecie dać jakiegoś donajcika, jeżeli chcecie mnie wesprzeć. Na pewno to wydam na jakieś gierki albo, nie wiem, jakiś sprzęt lepszy czy coś. Jakaś kamerka może. Bo czasami widzę, że słabiej łapie, ale no zobaczymy jeszcze. Na pewno ten hajs, który dacie, będzie dobrze przeznaczony. No wszystko pod streamowanie będzie i na gierki, które oczywiście będę na streamie przechodził. Także co, trzymajcie się. Myślę, że odcineczek wpadnie następny jakoś, nie wiem, za 2 dni, coś takiego. No i jutro robię wieczorkiem streama, także wpadajcie i trzymajcie się i cześć.